Jest poniedziałek, a jak poniedziałek, to uczucia. Wchodzimy teraz w tematy relacji. I moje pierwsze pytanie dzisiaj do mojego tarota to, czy to, co czujesz, to są twoje uczucia, czy on też czuje to samo, co ty? Zatem sprawdźmy, co czujesz ty. Ty posługujesz się intuicją, posługujesz się um, przede wszystkim też trochę alchemią, bym powiedziała, um, czyli to, co złe, starasz się przekuwać w to, co dobre. Tylko czy ty się troszkę nie oszukujesz, że to wszystko jest takie dobre i że on jest twoim takim spełnieniem wielkim? A co on czuje? Poczucie e, utraty, złamane serce i przede wszystkim sinusoidę. Takie życie z chwili na chwilę przez to. Ty także odeszłaś. Odeszłaś w celu poszukiwania możliwości na lepsze partnerstwo, na tego chłopa, który będzie dla ciebie cesarzem, nie ciężarem i nie będzie ciebie obciążał. Chcesz dać sobie szansę na coś nowego. Ten twój panoczek, o którego tutaj pytamy, szuka. Czego szuka? Wszędzie i nigdzie. Nowej okazji, nowej możliwości. Tylko że on ma nadzieję, że tutaj coś jeszcze może być. Uważa też, że los rzuca go na niepewne ścieżki, a przede wszystkim czuje się oszukany. Ty się zdystansowałaś od tej relacji. Jesteś gotowa wręcz walczyć, żeby ten człowiek nie wracał. Dla niego też to jest zakończone. Definitywnie po, postanowił, że zostaje sam. Ty jesteś gotowa na zbieranie żniw tego, co wypracowałaś, tego, co osiągnęłaś, a przede wszystkim na działanie sama, działanie sama. W zgodzie ze sobą, w zgodzie być może z jakimiś... Ty jesteś w ogóle bardzo mocno przywiązana do tego, że to, co zostało ci dane, już się zakończyło. Tylko coś walczy, wewnętrznie coś jeszcze walczy. Pan tutaj z odwagą idzie, pomimo tego ciężaru, który również niesie, tak samo jak ty, tą, ten balast tego wewnętrznego konfliktu, on też ma taki balast, tylko w postaci tego, że on się odważył i idzie dalej.
Ty go czegoś nauczyłaś. Najprawdopodobniej może być e, tak jakby on uważa, że się nie nadaje do miłości. Że to nie jest dla niego. Jest zamknięty w tym myśleniu. Jest mu przykro z tym, co wyszło pomiędzy wami. Natomiast on cicho o tobie, no kocha cię, tak cichutko cię kocha. Przygląda ci się tak z, z mm, przyczajki i się zastanawia, czy ty jeszcze chcesz jego, czy już jego nie chcesz. To go boli, boli go to, że on to trzyma w sobie. On będzie jeszcze wracał, to jeszcze nie koniec. On jest tak niedojrzały bardzo. Duże zubożenie emocjonalne, boi się, że będzie oceniony. To są marzenia, tęsknoty o jakichś tam uniesieniach miłosnych, łóżkowych. Ale to na myśleniu się skończy. Chciałby się odezwać, ale to się na milczeniu zakończy. On też się albo boi, że ty już kogoś masz. Tu jest dość ciężko. Coś w sobie uzdrowiłaś i on to widzi. Dobra, weźmiemy sobie te karciuszki. Ty odzyskałaś tą swoją kobiecość. Odzyskałaś tą swoją kobiecość. On może cię obserwować z fake kont i ty tak trochę jakby na to się zamknęłaś też. On ma mentalny regres. Yy, szuka tutaj yy, sobie jakiejś partnerki do stałej relacji. Tylko sam siebie oszukuje, bo ca- cały czas jest tu przeszłość. Mogę mówić do zjebanych bliźniaczych płomieni. <laughs> Tu jest też, przy, trzeba poświęcić się temu, żeby oczyścić tu sytuację na przyszłość. Czy na bycie samej, czy na bycie samemu, jak u niego, czy też no po prostu oczyścić to pomiędzy wami. Tu będzie jakaś rozmowa um, przy jakimś czasie relaksu. I to będzie jakoś niedługo. Albo ty, albo on macie obsesję do tego, żeby wrócić do tej relacji, ale to wszystko jest podszyte takim fałszem. Takim po prostu fałszem.
Tak jak mówię, ktoś tu się może już z kimś spotykać. Ktoś się tu może z kimś, być może ty się z kimś spotykałaś, tu jest zazdrość. Prawda wyjdzie na jaw tak czy inaczej, stąd ta panika będzie. Jakieś problemy finansowe, być może sądowe także są możliwe. U której ze stron? Skorpion, strzelec, ryby, koziorożec, lew, waga, na spodzie panna.